A ja aktualnie biję tego pana Jankesa.
O!
Idźmy, idźmy. O!
Jestem pewien teraz jednej rzeczy.
A jesteś gejem?
Ubiliście go?
Reju, to już wiemy.
Na pokoju tutaj to co gwiazdka była.
Czekaj, chodź, odpalamy to.
Gdzie?
Siema Jacuś,
Tutaj.
Ja kupa, ja wiem właśnie.
co tam u ciebie? Kopelat, ziomek!
Dostałem. Kurwa.
Masz tam
Zakładasz się?
Nie, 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 a siedzisz tam?
Co tam u ciebie?
No.
Jak zdrówko?
Kurwa, bym tam się przeszedł, ale nie, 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 to by za dużo było.
Jacuś,
Nie, nie no, pierdolę, nie.
To pyta.
rozmowa, rozmowa, pytanie, odpowiedź. Dialog.
Już go wytrzymali tu, ale...
Chłopcze, z tobą nie gadam.
Co tam, Wojtek, u ciebie?
Nie, inny, dobra.
A z kim gadasz?
Hmm. A z kim mogę gadać?
No kurwa, nic, gram.
Nie wiem, z Rudą? A nie, ona coś tam z gardłem ma zjebane, nie wiem. Ale da radę gadać?
No widzisz? No to te kurwy niedojebane. Mówiłem ci, że to te kurwy są?
A dlaczego są kurwy niedojebane? Dlaczego mnie obrażasz?
Synku!
Nie jestem twoim synem, ja takiego ojca bym wolał harakiri popełnić, kurwa, niż mieć dalej.
Synku! Jesteś kozaczku, kurwa, tylko kozaczkiem tutaj, bo siedzisz po drugiej stronie, pizdeczko jebana.
Tak?
Tyle ci powiem, cwelu wydybany w mordę.
Proszę się nie wyzywać tutaj.
Ale nie przerywaj, kolega ma tutaj konstruktywną krytykę, niech ją wykaże.
Zejdźcie na dół.
No, dawaj, dawaj argumenty.
No zejdźcie na dół.
Kozak tylko, kurwa, tu.
Ale gdzie dokładnie?
Jesteś mądry, ty kurwa? Taki cwany jesteś? Przyjedź w lipcu, kurwa.
Ta, bo cię zabiłem w grze internetowej, o kurde.
Na zlocik. Przyjedź na zlocik. Zapraszam, kurwa.
Nawet chciałem, przy, chcieliśmy przyjechać klanem na zlocik i nawet nie usłyszeliśmy informacji, gdzie jest.
Co roku co robione, nie, prze, nie przez Martę akurat. Lubi gościu.
Czemu teraz Martę wpierdzielasz tutaj? Zostaw ją.
Zapraszam, kurwa. Przyjedźcie całym klanem, kurwa.
Dobra, no chłopie, jak...
To będę miał zabawę, kurwa, przynajmniej. Z felami.
Ej, to w kręgle może zagramy.
Kręgle?
Ogarnąć się proszę.
Twoją głową, chuju zjebany.
Ale to... To, ale to nie będzie dobre z zasadami.
Adam, dobra, ja na tego T S a nie wchodzę, jak tu te kurwy przyłażą.
A dlaczego? Zostań, pogadamy.
Z kurwami nie będę siedział nawet.
No jakoś mieszkasz u siebie na chacie, zostań.
Coś ty powiedział, cwelu zjebany? Kurwo, to jest twoja
To co usłyszałeś.
Spokój, spokój, spokój.
matka, bo się pierdoli, kurwa, wszędzie. Pod każdym rogiem, kurwa, cwelu jebany.
Ej, ale uspokój się. Nie denerwuj się.
Kurwi kłaku zajebany. Kurwa cię urodziła.
Będziesz miał za duże żyły na łysince.
Ej, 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 ej.
Ty, a Marta jest kurwo?
Uspokój się.
Słyszałeś, Adam, co też szmata powiedziała? Wyjebana?
Jesteś przejebany jak papa do dachu.
Proszę się ogarnąć, ludzie.
Puściłeś, Adam, na T S A szmaty. Nie wchodzę tu więcej.
No i już nie będziesz miał tej gitary.
Wal się, cwelu zjebany, idź wydymaj swoją matkę.
Nie no, kurwa. Kurwa, spokój.
A dlaczego mam to robić? To jest bardzo patologiczne.
Reju, weź zrób porządek.
Spokój. Spo, o, proszę o spokój.
Nie, Adam, kurwa, przegiąłeś teraz ty. Dałeś ciała. Sam mówiłeś coś.
Spokój.
Dobra, wychodzę, nara.
Ja jestem spokojny. Cześć. Do następnego, Jacuś. <laughs>